Gdy Jezus przyszedł do świątyni i nauczał, przystąpili do Niego arcykapłani i starsi ludu, pytając: jakim prawem to czynisz i kto Ci dał tę władzę? Ciekawe, wczoraj słyszeliśmy, jak celnicy, żołnierze, różni ludzie przychodzili do Jana Chrzciciela z pokornym pytaniem: nauczycielu, co mamy czynić, co nam czynić? Dziś arcykapłani i starsi ludu do samego Jezusa przychodzą. Człowiek przychodzi do Boga, stworzenie do Stwórcy, z pytaniem i pretensją: jakim prawem to czynisz? Tam pytanie pełne pokory, co mamy robić? Tutaj pytanie pełne pychy, jakim prawem to czynisz? Kiedy mamy jakieś problemy, jakieś doświadczenia, jakieś trudności w życiu, z jakim pytaniem stajemy przed Panem Bogiem? Czy z pytaniem pokornym, pełnym otwartości na Pana Boga: Panie, co mam czynić? Co chcesz mi przez to powiedzieć? Jaki mi znak dajesz? Co mam czynić? Czy jesteśmy zbuntowani? Jakim prawem to czynisz? Jak możesz? Pewnie Ciebie nie ma, pewnie nie słyszysz mojej modlitwy. Jak stajemy przed Panem Bogiem, kiedy jest nam trudno? I dalej słyszymy odpowiedź Jezusa, pytanie, skąd pochodzi chrzest Janowy, i odpowiedź tych ludzi, którzy zaczynają kombinować. Jeśli powiemy z nieba, to nam zarzuci, dlaczego nie uwierzyliście. Jeśli powiemy od ludzi, boimy się tłumu. Powiedzieli, nie wiemy. To nieprawda, że nie wiedzą, ale szukali tego, co jest im na korzyść. Nie ważna jest prawda, a ważne, co jest im na korzyść. Jak często i my w naszych słowach nie szukamy prawdy, a szukamy tego, co jest nam korzystne, co jest wygodne, co będzie dla nas lepsze. Próbujemy sobie kombinować w naszej głowie, a nie szukamy prawdy. I co ciekawe, że te odpowiedzi, które ci ludzie mówili, oni mówili Jezusowi. Jezus patrzył na nich, znał ich serce, znał ich myśli. Kiedy my oszukujemy, kiedy mówimy nieprawdę, kiedy mówimy nie tak, jak powinniśmy mówić, Jezus na nas patrzy, Jezus nas widzi, Jezus zna nasze serce, Jego nie oszukamy. Pamiętajmy o tym, kiedy decydujemy się na jakieś kłamstwo. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie. Z Panem Bogiem.